Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Skywarsów i dzisiaj, moi drodzy, po raz kolejny jesteśmy na Craft Gamesach. Od razu na wstępie przypomnę wam, że standardowo co 500 lajków pod tym materiałem będę wrzucał wam do opisu vouchery na SuperVIP'a na 30 dni, więc jeżeli materiał wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, a następnie zajrzyjcie do opisu, bo kto wie, a być może po prostu będzie tam czekał na was jakiś voucher. Ogólnie, moi drodzy, jestem teraz po ponad 3,5 godzinnym live'ie, także mam nadzieję, że po moim głosie nie widać tego, że on troszeczkę niestety tutaj ucierpiał. Mam nadzieję, że nie będzie widać także po mnie troszkę zmęczenia, bo nie ukrywam, że takie robienie live'ów jest męczące, ale naprawdę przyznam szczerze, że dzisiaj bawiłem się jakoś tak wyjątkowo fajnie. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy byli na dzisiejszym live'ie. Było sporo ludzi, także też byłem mile zaskoczony, ale to być może dlatego, że właśnie dawno już live'ów nie było, bo po prostu brakowało mi czasu. Teraz nie wiem, czy u was także, ale u mnie jest już praktycznie koniec roku. Oceny mam już wszystkie powystawiane, także nie muszę już nawet myśleć tutaj o szkole i mogę poświęcić troszeczkę więcej czasu właśnie na te live, na nagrywanie odcinków i tak dalej. I tak swoją drogą możecie też dać znać, jak to u was wygląda, czy wy też macie już koniec roku, czy u was też są oceny wystawione. Jeżeli tak, to jaką macie średnią? Napiszcie mi w komentarzu, jaką macie średnią. Ja mam 4,67 w pierwszej liceum, także no wydaje mi się, że całkiem nieźle. Szkoda, że nie mam paska, zabrakło mi niestety jednej oceny, ale no cóż mogę już teraz zrobić. Przyznam się, że trochę szkoda, bo całe życie miałem pasek. Jest to pierwszy raz, kiedy paska po prostu nie mam, no ale trudno. W liceum oceny już się aż tak bardzo nie liczą, liczy się matura tak naprawdę, żeby dobrze ją zdać, bo na studiach nikt nie patrzy chyba na te oceny, patrzy na wyniki maturalne, także na tym właśnie muszę się skupić, więc też jakoś się za bardzo tym, myślę, tutaj nie przejmuję. I chciałbym właśnie wykorzystać teraz ten czas, bo za 2 tygodnie, od razu na początku wakacji, jadę do Chorwacji, więc też przez tydzień, przez około tydzień, czy tam 9 dni chyba mnie nie będzie. No i wtedy też nie będę mógł robić dla was żadnych live'ów, także chciałbym to właśnie teraz nadrobić, póki jestem w domu, póki mogę tutaj dla was nagrywać, póki mam troszeczkę więcej czasu. Chciałbym też porobić te live'y, bo jak będę w Chorwacji, to materiały na pewno będą się pojawiały, ale z live'ami będzie troszeczkę gorzej, no bo nie wyobrażam sobie, żeby będąc na wakacjach, żebym po prostu robił dla was live'y. Nawet jakbym chciał, to chyba nie miałbym takiej możliwości, więc no niestety będziecie musieli ode mnie odpocząć. Być może to dobrze, być może to źle, nie wiem, to już musicie sami tutaj ocenić. Ja muszę się też, kurde, jeszcze skupić tutaj bardziej na rozgrywce, bo tak gadam, gadam, biegam w kółko i jakoś niespecjalnie skupiam się na tym, gdzie jest przeciwnik, a przeciwnik, jak widzicie, jest właśnie w tamtej wodzie. I słuchajcie, dzięki temu, że mamy łuk, możemy spróbować w niego trafić. Okej, udało się teraz. Dobra, słuchajcie, zrobimy w ten sposób, że pójdziemy na tamtą wyspę. Czekajcie, chcę zrobić tak, żeby na pewno nie spaść, okej. Jesteśmy teraz na tej wyspie i szybko tamujemy mu tą wodę. Zobaczymy, czy się uda. Gdzie on jest, gdzie on jest? Dobra, on jest tutaj. Czyżby nam się udało? Zaraz się przekonamy. Dostał jeszcze tutaj z łuku. Okej, jeszcze raz trafimy go. Pięknie. No i moi drodzy, ma już powolną śmierć, także żadnej nadziei nawet nie ma dla niego. Udało mi się nawet go pokonać. Myślałem, że będzie czekał, aż po prostu ta woda spadnie na sam dół, ale jak widzicie, udało mi się pokonać, także pierwszą rundkę mam wygraną. No i widzimy się po prostu na kolejnej arence.
Okej, moi drodzy, także witam was na kolejnej arence. Zbyt długo nie musiałem czekać, praktycznie od razu tutaj udało mi się wejść, także całkiem spoko. Od razu zbieram sobie tej itemy, no i próbujemy tutaj powtórzyć nasz wyczyn z pierwszej rundki. Ogólnie przypomniało mi się właśnie tutaj też między rundami, że w komentarzach pod moimi materiałami ostatnio pojawia się dosyć dużo próśb o unbana. Ja chciałbym po prostu wam przypomnieć, że ja unbanami się nie zajmuję, także jeżeli dostaliście bana, to musicie tutaj rozmawiać z moderatorami albo napisać odwołanie od bana na naszym forum. Link do naszego forum macie oczywiście tam na naszej stronie, także jak wejdziecie na craftgames.pl, to tam u góry macie zakładkę forum, klikacie i po prostu szukacie po prostu tego działu z unbanami. Chciałbym wam o tym przypomnieć, bo ja i tak już sporo o tym mówię, ale no nie każdy niestety jeszcze o tym pamięta. Piszecie właśnie w komentarzach, że czemu was nie odbanowywuję i tak dalej, ale ja się po prostu tym nie zajmuję. I też właśnie tutaj taka mała rada, że jeżeli wysłacie mi takie maile dotyczące unbanów, to ja nawet na nie nie odpisuję, bo już po prostu nie mam siły. Tyle musiałem się tutaj męczyć, tyle odpisywać, że już po prostu mam dosyć, także mówię wam o tym teraz, żebyście po prostu wiedzieli, że ja tym się nie zajmuję i że jak coś, to musicie pisać po prostu do moderatorów. Dobra, słuchajcie, ja może uda mi się tutaj pokonać teraz tego typa z łuku. Zaraz zobaczymy, jestem bardzo ciekaw, okej, on spadł na dół, dobra, także na pewno będziemy mieli za niego monety, bo ja mu zadałem sporo obrażeń. Także jak widzicie, zabójstwo właśnie tutaj wpadło na moje konto. No i co teraz? Co teraz, moi drodzy? Gdzie mamy iść? Mam jeszcze tutaj perełkę. Także myślę, że możemy zaryzykować i spróbuję rzucić tam, na tamtą wyspę. Jak widzicie, mi się udało. Na szczęście nie spadłem na dół, okej. O tyle dobrze, dobra. Teraz tylko tego typa trzeba jakoś tutaj pokonać, okej. O, udało mi się. Chciałem mnie tutaj z zaskoczenia od tyłu, hehe, <laughs> wziąć, ale na szczęście udało mi się jakoś tutaj stąd, jakoś udało mi się wybronić. Dobra, no i zostały jeszcze dwie osoby, które gdzieś mi się schowały, bo ich chyba nie widzę. Czekajcie, na środku ktoś jest? Nie, chyba na środku nikogo nie ma. Muszę się dobrze rozejrzeć, bo nie mam pojęcia, gdzie są moi przeciwnicy. Tam na pewno ktoś się buduje. Dobra, to możemy, myślę, przejść środkiem do niego. Zobaczymy, czy wyjdzie nam to na dobre, czy może jednak nie do końca. Dobra, okej, została jedna osoba. Okej, patrzcie, spadła! Jest, także nie musiałem się zbytnio napracować. Mam dwa zabicia, a mimo wszystko udało mi się tutaj wygrać tą rundkę. No nie gadajcie. No nie mówcie! Nie chwal dnia przed zachodem słońca, sitr0x. What the fuck? What the fuck? Jakim cudem? On żyje? Ej, no. Widzieliście to? Czekajcie, bo ja teraz nie wiem, czy on... Gdzie on był na dole? Nie, no to jest ewidentny cheatuch. Tak mi się wydaje, aż nie chcę teraz go banować, bo muszę sobie zobaczyć to na nagraniu, jak to jeszcze wyglądało. Także spokojnie, jak wy oglądacie ten materiał, to już na pewno, jeżeli cheatował, to jest on zbanowany, ale teraz dam mu jeszcze szansę mnie pokonać, zobaczymy, jak mnie zabije, to się kurde, to jest zdenerwuje, nie ukrywam tego. Okej, słuchajcie, czekajcie, muszę pójść tam w jego stronę. Ja sobie może użyję już tego super...
Skoczka. Fuck! Niewiele brakowało. Dobra, moi drodzy, także nie udało mi się niestety tego wygrać, ale zobaczę na nagraniu, czy to jest naprawdę cheat. Jeżeli tak, to już nie ma go na naszym serwerze, a jeżeli nie, to zobaczę, jak on to zrobił, bo aż jestem, przyznam szczerze, sam ciekaw. Także to była druga ręka, widzimy się na kolejnej, zagramy sobie myślę jeszcze ze dwie, więc zobaczymy, jak nam po prostu pójdzie. Okej, także jesteśmy właśnie na trzeciej arence. Ja już tutaj też dałem info do moderatora, żeby go obserwować, zanim jeszcze tutaj skończę po prostu nagrywać. Przyznam się, że jestem ciekaw, czy on cheatował, czy nie. Jeżeli tak, to został przyłapany po prostu na gorącym uczynku i dostanie tutaj od nas bana. Dobra, ja poczekam sobie teraz na itemy stałe. Zobaczymy za ile je dostanę. Jeszcze w sumie 10 sekund, także całkiem spoko. Tutaj powoli się ktoś czai, tam już się widzę wybijają, także no też muszę, kurde, tutaj uważać, żeby zbyt szybko nie zginąć. Dobra, moje itemy stałe już są tutaj. Okej, teraz lecę szybko na wyspę tamtego gościa, okej. On jest z tego co widzę całkiem niezły. Dobra, jest, udało mi się też użyć tutaj Super Ninja. On prawdopodobnie stąd ucieknie, także muszę teraz jak najszybciej też właśnie tutaj się przygotować do naszej walki. Dobra, zjem sobie złote jabłko. Zjem sobie złote jabłko, jak widzicie, on jest tam, on jest na tamtej wyspie, także lecimy do niego, zobaczymy, czy uda mi się go pokonać. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak, jest, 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 super, udało nam się, okej? I mamy jego itemy stałe, pełno itemów stałych, także super. One nam się tutaj na pewno przydadzą. Może wykorzystamy to, żeby właśnie zaatakować tamtego przeciwnika. Chociaż z tego co widzę, to on chyba też ma super skoczka. Mogę być w błędzie, ale tak mi się coś chyba wydawało. Chyba że to były, wiecie co, śnieżki, być może. Być może, że miał po prostu śnieżki. Dobra, ja sobie założę tutaj te lepsze itemy, fuck! Coś mnie bije, coś mnie bije, coś mnie bije, okej. A, to on po prostu chyba do mnie strzela. Bałem się, że ktoś jest tutaj już na mojej wyspie, ale chyba jest okej. Czekajcie, on chce kupić teraz SVP-a. Ale będziesz musiał wyjść i wejść na serwer. Chyba. Dobra, okej, także tutaj szybkie info od administratora. Ja lecę może do góry. Okej, on jest już tutaj centralnie przy mnie. Dobra, on będzie chciał wylać lawę. A wylewaj sobie, stary, wylewaj sobie tą lawę ile chcesz. Ja tutaj mogę ciebie jeszcze hitnąć. Okej, pięknie, nice, udało mi się go pokonać. Dobra, nie wiem, co on kombinował, kurde. Już tak właśnie dziwnie. Dziwnie to zrobił, okej. Dobra, Fabian. Tak, Fabian, nagrywam. Nagrywam, nagrywam. Tylko gdzie on jest? Czekajcie, muszę go zlokalizować. A, czekajcie, czekajcie. Gdzie on, kurde, się podział? Tu go nie widzę. Środek? O, może pójdziemy na środek, widzicie? I to jest właśnie, kurde, świetny gracz. Jak wiesz, że nagrywam, to pisz, że nie będzie przedłużone, no i super, właśnie na takie, kurde, wiadomości tutaj czekam, na taką grę czekam, bo wtedy gra się o wiele lepiej. Rundki są szybkie, nie nudzą się, także myślę, że jest spoko. Piszę, żebym dał mu szansę, no. Szansę ma chyba <laughs> z takim EQ, to może raczej średnio, ale to cóż, zobaczymy. No najwyżej wygram tą rundkę. Najwyżej wygram tą rundkę, jakoś specjalnie smutny z tego powodu nie będę. Dawaj, czekam.
Okej. Czekamy sobie na niego, napiję się. Albo nie, nie napiję się przy okazji, bo nie chce mi się potem tych kurde etykietek zasłaniać. No ej! Dawaj tutaj, a nie ziomek. Poczekamy sobie na Fabiana, zobaczymy. Mam 3 zabicia, Fabian ma jedno, także też nie jest źle. Zawsze kogoś tutaj udało mu się zabić, dobra. Come on, come on, Fabian. Dawaj, dawaj. Boże święty. Widzicie, miało nie przedłużać i co? Dobra, okej, idzie, idzie na szczęście. Raczej nie ma chyba ze mną żadnych szans, tak mi się wydaje. Także niech już tutaj lepiej skacze. Okej, i będziemy mieli kolejną rundkę wygraną, także super. Bardzo się cieszę. Dawaj, Fabian. Skacz! Skacz! O, drugi raz go już zabiję dzisiaj, widzicie? Czyli albo grał tutaj zanim nagrywałem, albo po prostu... Nie, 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 nie! Jezus Maria, jak się przestraszyłem, Boże, myślałem, że będzie skakał, a nie użyje perły, ale na szczęście udało mi się go pokonać. Gdyby miał lepsze itemy, gdyby on miał lepsze itemy, to prawdopodobnie by ze mną wygrał, ale tak na szczęście zdobyłem kolejne zwycięstwo. No i widzimy się na kolejnej i prawdopodobnie ostatniej już arence. Okej, moi drodzy, także kolejna arenka już się tutaj zaczyna. Jak widzicie, jesteśmy teraz na cmentarzu. Szkoda, że wczoraj tego nie nagrywałem, bo wczoraj był piątek 13, także akurat fajnie by się tutaj złożyło. Dobra, właśnie tutaj wszyscy lecą na swoje wyspy. Ja już chyba kogoś tutaj zabiję, zobaczcie, przed rozdaniem itemów stałych nawet. Także bardzo fajnie się złożyło, dobra. Zjem sobie tutaj też złote jabłuszko, okej. No i teraz już myślę, możemy poczekać na itemy stałe. Przy okazji odłożę tutaj to, co jest mi niepotrzebne, zrobię sobie miejsce na moje przedmioty. Dobra, dajemy sobie to tutaj, to tutaj, łuk mam, wszystko mam. No i możemy chyba lecieć do tego typa. Spróbujemy teraz go zaatakować, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Okej, on nie wie, że to jestem obok niego. Na szczęście udało mi się go pokonać. No i coraz mniej ludzi, coraz mniej ludzi. Zobaczymy, ile tym razem uda mi się zabić. Mam nadzieję, że chociaż z 4 kile będę miał. Tutaj też ktoś jest, jak widzicie, także bardzo fajnie. Okej, kolejne zabicie będzie nasze. Uwaga! Pięknie, pięknie, kolejna osoba zabita, okej. Jego już sobie możemy tutaj darować. Teraz tamtego gościa by się przydało jakoś tutaj zepchnąć czy coś. Okej, nie, muszę uważać. Kurde, niepotrzebnie strzelałem do niego, ale jak widzicie, on też tutaj próbuje we mnie strzelać, więc może... O, dobra, użyjemy sobie Super Ninja, no i teraz spróbuję go pokonać. Bez problemu mi się udało, także super. Chyba chciał jeszcze stąd uciekać jakoś, ale na szczęście udało mi się go zabić, zanim to zrobił. No i została ostatnia osoba. Gdzie jest Kuba? Gdzie jest Kuba?
Kuba jest tam, zobaczcie, Kuba jest aż tam, dobra, także zrobimy coś takiego może. Pójdziemy sobie na tą wyspę, z tej wyspy bez problemu sobie pójdziemy tutaj, no i stąd będziemy już, myślę, całkiem blisko niego. Także uwaga, jeden strzał celny. Pięknie, pięknie, moi drodzy, Kuba leci na dół i mamy kolejne zwycięstwo. I tym akcentem, moi drodzy, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Dosyć sporo monet udało mi się tutaj uzbierać. Przypominam, że są monety razy dwa, także zapraszam was wszystkich serdecznie na serwer. IP serwera macie podane w opisie, więc myślę, że bez problemu tutaj będziecie mogli sobie ze mną oraz z innymi graczami popykać. Także dziękuję wam bardzo za obejrzenie, życzę wam udanego weekendu, życzę wam udanego najbliższego tygodnia, chociaż nie będzie on jakoś specjalnie długi, więc myślę, że jakieś tam live i tak dalej sobie tutaj porobimy. Mam nadzieję, że będziecie na nie wpadali, bo przyznam szczerze, że na dzisiejszym live bawiłem się bardzo fajnie, także no musimy po prostu to powtórzyć, także ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo za uwagę, życzę wam udanego dnia jeszcze raz, trzymajcie się i do zobaczenia!